W ramach projektu Prezentacje cyklu Przestrzeń Artystyczna prezentujemy w Osiedlowym Domu Kultury Zasole wystawę prac plastycznych Stanisława Gacka pod tytułem Ptaki w rysunku. Stanisław Gacek od wczesnych lat szkolnych interesował się rysunkiem i praktycznie od zawsze intrygowało go malarstwo. W jego pracach dominuje rysunek piórkiem oraz malarstwo olejne. Jednak technika akwarelowa czy rysunek ołówkiem też nie są mu obce. Tematem przewodnim prac są ptaki oraz środowisko, w którym żyją. Pierwsze prace zaczął wystawiać przy okazji odbywających się zjazdów ornitologicznych w Krakowie. Jego pierwsza zbiorowa wystawa, w której miał okazję i zaszczyt prezentować swoje prace wraz z bardzo cenionym w świecie artystycznym Eustachym Matejko, była zorganizowana w Pisarzowicach z okazji obchodów Dnia Dziecka w dwa tysiące pierwszym roku. Od dwa tysiące szóstego roku czynnie współtworzył Stowarzyszenie Twórców Kultury Małopolski Zachodniej pod nazwą Pasja w Kętach, gdzie w Galerii pod Klasztorem okazyjnie prezentował swoje prace. Brał także udział w konkursach, między innymi w konkursie zorganizowanym przez Dom Kultury w Kętach pod tytułem Dostrzeżone przy ulicy Klasztornej w czterech porach roku, zajmując trzecie miejsce, a także w jednej z edycji konkursu malarstwa nieprofesjonalnego imienia Ignacego Bieńka, organizowanym przez Miejski Dom Kultury Włókniarz w Bielsku-Białej. W jego dorobku artystycznym jest też kilka wystaw autorskich, których głównym tematem są ptaki. Między innymi autorska wystawa rysunku ptaków oraz retrospektywna odbyły się w Domu Kultury w Kętach. Kolejne zaś pod tytułem Ptaki i Ptaki Beskidów zorganizowano w Bielsku-Białej, w Domu Kultury Włókniarz i w Domu Kultury Aleksander. Pracę pana Stanisława Gacka można było zobaczyć także w Zatorze i w Bestwinie. Przez swoje plastyczne pasje jest również autorem logo Klubu Ornitologów w Bielsku-Białej i Koła Ornitologów w Pisarzowicach. Obecnie zaangażowany jest w działalność grupy artystycznej Artyści, Malarze i Rzeźbiarze z gminy Wilamowice imienia Honoraty Młynarskiej, w ramach której prowadzona jest bardzo szeroko pojęta działalność edukacyjno-artystyczna. Stanisław Gacek to mieszkaniec Pisarzowic, na co dzień pracujący jako ornitolog, z zamiłowania amatorsko zajmujący się rysunkiem i malarstwem.